A właściwie oto ona na pierwszym planie.
No tak. Proszę Państwa, to jest fotobudka, ale nie taka standardowa, tylko taka, która jest trzysta sześćdziesiąt i jeszcze trzy D.
Aha.
E, Fotobudka generalnie to jest raczej standard na wszystkich weselach. Wszyscy uwielbiają zdjęcia, te pamiątki są bezcenne, te miny, e, można zatrzymać dosłownie e, ten miły czas na tym ujęciu, w tym ujęciu. E, Natomiast ta fotobudka to już jest kosmos, to jest wyższa szkoła jazdy.
Mhm. Z nami Kamila Romanow.
Witamy naszych gości.
Dzień dobry, konsultantka ślubna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, a także Przemysław Boniecki, właściciel firmy z fotobudkami trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, troszeczkę łamiąc kindersztubę.
Witam.
Zaczniemy od mężczyzny, bo, bo to rzeczywiście widok, do którego przyzwyczajeni nie jesteśmy, słysząc fotobudka.
Tak. Nie jesteśmy. Dokładnie. Dok tak.
Nowość.
No można tak powiedzieć, to jest nowość, jest to platforma, na której e, ludzie sobie mm, wchodzą.
Aha.
Dwie, trzy osoby, cztery maksymalnie.
Mhm.
E, mamy do tego specjalną aplikację. I aplikacja robi to, że możemy sobie dowolny ten film spowolnić, przyspieszyć i jeszcze jest trzysta sześćdziesiąt stopni.
Czyli to nie są zdjęcia, tylko to jest film, który
A to sunie naokoło.
To jest film, tak, to jest film, tak.
nagrywamy. Dobrze.
A.
No dzisiaj jest to jakby era też Instagrama, no wideo, ale ra-, raczej to jest fotobudka trzysta sześćdziesiąt, dlatego, bo ten, ten trend przycho-, przyszedł jakby ze Stanów Zjednoczonych.
Czyli wideobudka.
I
Mhm.
Aha.
tam to się już dzieje po prostu od dwóch, trzech lat.
Mhm. Mhm.
I warto o czymś takim pomyśleć, prawda? No bo to, o czym powiedziała Ida, no pamiątka jest na zawsze niemalże.
Na zawsze, absolutnie. Pary młode bardzo często decydują się na takie atrakcje, które upamiętniają te najfajniejsze momenty, bo musimy pamiętać o jednej bardzo kluczowej rzeczy, że para młoda nie jest w każdym momencie i wszędzie podczas przyjęcia weselnego, więc bardzo dużo rzeczy im umyka, a taka fotobudka i takie atrakcje, które upamiętniają, są naprawdę świetnym rozwiązaniem.
Aha. To się dzieje tutaj w zwolnionym tempie.
To prawda.
A mo- możemy w ogóle spróbować jakby...
Tak, ja myślę, że musimy nawet. Jeśli Państwo weszli, jasne, jak najbardziej.
No słusznie, słusznie.
Potem...
Można, tak? To ja sprawdzę.
E...
Dobrze, działa.
Ja może tak, y, śmiało, wchodzimy, tak.
<laughs> Wskakuj.
Dobra.
Aha.
Stajemy do siebie tyłem.
Aha.
Tyłem, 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 okej.
Tyłem, dobra.
Się źle skończy coś.
Dobrze. Damy Pani tu jeszcze taki gadżet.
Tak.
O, dobra.
Jest gadżet?
A mógłby pan podtrzymać scenariusz?
Tak, będziemy strzelać. Tak, ja
Tak, <laughs>
A
podtrzymam, jasne.
za wymianka, dzięki.
co to za gadżet? Money gun!
Money gun. Ja dostałam, zobacz.
Hej!
Dobrze. I uwaga, za
Jak masz... Ma... I, I
I co, co mamy
chwilkę.
co my robimy?
zrobić?
Co się dzieje?
Jeżeli kamerka już będzie y, dookoła się kręcić, to uśmiechamy się, pokazujemy jakieś miny. Nie skaczemy, tylko się ruszamy, ok?
Dobrze, dobrze.
Dobrze. I, a co mam zrobić z tą...
Strzelamy do góry,
Strzelaj!
Strzelam.
po prostu.
Strzelaj!
Kiedy chcę? Kiedy chcę?
Ja powiem kiedy, dobrze?
Pan powie, dobra. Dobra.
Uwaga, będziemy zaczynać za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i już możemy, strzelamy.
Dwa, jeden.
Śmiało, mocno strzelamy.
Strzelaj! Gdzie te pieniądze?
Jeszcze.
<laughs> Mamy to?
Super. I mamy to.
Dwa obroty, trzeci.
Maria, myślałam, że my będziemy się
Wystarczy.
Mamy to.
I to, i, i to już było to?
kręcić.
Tak, i to jest to.
Jeju! Money,
Aha.
Czyli przepustowość tego urządzenia jest yy, bardzo szybka, tak?
money, money. Tysiąc, tysiąc dolarów w jednym banknocie.
Tu już możemy podejrzeć, jak ten film nawet wyszedł. Już śmiało.
To za chwileczkę będziemy mogli pokazać. Poczekaj, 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 poczekaj. Gdzie tam moja droga?
Jak ja miny robię, można jeszcze raz, nie, jak ja miny.
Ej, hej, hej, jeszcze nie.
A to wciągające jest pewnie, prawda?
Bo, bo to państwu,
Gości nie można od tego
Dokładnie.
bo to państwu pokażemy, ale teraz od razu przenosimy się za pomocą wyobraźni na, na wesele.
odciągnąć.
Tak, to niech pozostanie jeszcze w y, absolutnie wideo tajemniczym. Od razu się robi też atmosfera tutaj.
Oczywiście, że tak.
Tak, tak, oczywiście.
Absolutnie robi się atmosfera. Goście bardzo chętnie korzystają z takich atrakcji, bo one też nie zabierają tak naprawdę gości jakby w całości w jedno miejsce. Musimy pamiętać o tym, że atrakcje możemy podzielić na takie dwa, e, dwa rodzaje, czyli takie, które muszą w jednym momencie skumulować wszystkich gości.
Mhm.
To jest na przykład tort weselny, to jest na przykład występ jakiegoś at-, e, artysty, albo takie, które dzieją się równolegle. Czyli mamy super imprezę na parkiecie, mamy wspaniałe menu, mamy live cooking, z którego goście mogą korzystać i taka fot-, fotobudka i to jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie.
A potem jak dzielimy się tym filmikiem? Czy dostajemy go na maila,
Bo podobno mamy
Tak.
czy jak to?
go tu od razu.
Film, tak, film możemy automatycznie, film jest udostępniany poprzez Q R kod albo wysyłamy go S M S-em, więc wszyscy goście automatycznie ten film otrzymują. To trwa około, powiedzmy tam do dwudziestu do trzydziestu sekund i ten film każdy już ma na
Ach.
Ekstra. Od razu, od razu, tu i
telefonie.
Ale
Od razu, więc mamy
teraz.
my powinniśmy mieć tutaj, wszyscy goście sobie coś takiego powinni robić, jak wchodzą.
tak samo... Tak, no bo dokładnie.
No to jest super pomysł.
Tak.
A co oprócz pieniędzy jeszcze strzela?
No mamy bańki, <laughs> nie strzela, ale mamy tak, mamy bańki mydlane, yy, mamy ten pistolet jest, no wszystko, co jest związane jakby z ruchem, tak?
Znaczy,
Bo przez to, że
na wszystko wymyślił, tak.
Okej.
mamy efekt slow motion, to daje nam taki efekt.
Wystrzelałaś się, ale żeby ci nie było przykro, to jedno dla ciebie zachowałem.
Dziękuję. Ty to jednak jesteś gość.
Dbam o ciebie. Słuchajcie, pięknie dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy
Do
Dziękujemy pięknie.
serdecznie.
zobaczenia, bo oczywiście to, co tutaj się wydarzyło, państwu pokażemy.
Jasne?
Bo tam się, proszę państwa, działa. A teraz przenosimy się w zupełnie inny świat.
Dokładnie, a, do, a dokładnie do skansenu w Petrykosach.